Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wyciągnąć z shoeia całe wnętrze do prania. Wyciąga się praktycznie tak samo w każdym shoeiu, w którym możemy wyciągnąć to wnętrze. Jedyna różnica przy tym kasku X-Spirit II jest to, że jest on wyposażony w system emergency, który pozwala ratownikowi medycznemu wyciągnąć poduszki policzkowe, przez co kask zejdzie łatwiej z głowy, minimalizuje to ryzyko uszkodzenia kręgów szyjnych. Do demontażu wnętrza nie musimy wyciągać szyby, aczkolwiek ja ją zdejmę, bardzo nam to pomoże przy demontażu przedniej części wyściółki, która jest centralnie na głowie. Więc zaczniemy od demontażu szyby, który jest bardzo prosty. Unosimy szybę maksymalnie w górną pozycję, odpinamy klips i szyba powinna nam delikatnie wyjść. Z drugiej strony robimy dokładnie tak samo. Jeżeli szyba nie chciałaby wyjść, to znaczy, że musimy spróbować jeszcze raz. Nie ma sensu się z nią szarpać, bo wtedy możemy tylko coś uszkodzić. Schodzi ona bez większego kłopotu. Teraz zaczniemy wyciągać wnętrze. Tak jak mówiłem, SHOEI X-Spirit 2 wyposażony jest w system Emergency, który pozwala wyciągnąć nam poduszki policzkowe, używając właśnie tego cięgna. Aczkolwiek możemy ją też wyjąć normalnie. Jedną poduszkę wyciągnę normalnie z kasku, żeby pokazać w kaskach, które nie mają tego systemu, jak będziemy wyjmować. Natomiast drugą wyjmę używając tego systemu. Poduszki policzkowe trzymają się na trzech zatrzaskach wewnątrz kasku i dwóch zatrzaskach schowanych pod skorupą. Najłatwiej jest wsadzić rękę do środka i zacząć powoli odpinać. Wsadzamy rękę pod poduszkę i powoli wypinamy zatrzaski. Tutaj mamy kolejne dwa zatrzaski. Poduszka jest już zdjęta. Drugą wyciągnę przez... Możemy teraz wyciągnąć poduszkę tą największą, która jest na centralnej części głowy. Z tyłu mamy dwa zatrzaski. Delikatnie podważamy je palcem. I teraz najtrudniejsza część, czyli demontaż przedniej części. Dobrze jest wsadzić rękę pod poduszkę. Żeby sobie ułatwić sprawę, możemy zacząć od rogu. I teraz już całość wyjdzie nam delikatnie. W ten sposób wyciągamy całe wnętrze do prania, czy też do wymiany. Pozwala to utrzymać kask w czystości. Poza tym, jeżeli poduszki się wygniotą, możemy wymienić je na nowe, które będą ściślej przylegały do twarzy, przez to kask jest bezpieczniejszy. Montaż jest tak samo prosty, jak i wyciąganie. Robimy wszystko tylko w odwrotnej kolejności.